To jest program Fakt Live. Ja nazywam się Agnieszka Burzyńska, a z nami jest już Paweł Zalewski, poseł Polski 2050, wcześniej poseł Platformy Obywatelskiej, a jeszcze wcześniej Prawa i Sprawiedliwości, swego czasu nawet wiceprezes PiSu. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, pani redaktor.
Ale będziemy dzisiaj rozmawiać na temat tego słynnego filmu Reset, pokazywanego w TVP Info, który ma, no, tak w skrócie, pokazywać politykę uległości wobec Rosji. Oczywiście politykę poprzedniej ekipy, czyli rządu Donalda Tuska. Spróbujemy na chłodno zupełnie oddzielić ziarna od plew, bo tam jest kilka bardzo interesujących informacji, acz nie tak sensacyjnych, jak to jest przedstawione, ale jest to jednak utopione w takim sosie propagandowym. Panie pośle, ciekawa rzecz, ujawniona notatka, w których głównym punktem notatki z wizyty z 2008 roku Donalda Tuska w Moskwie jest oczywiście tarcza antyrakietowa. To jest przed decyzją Amerykanów o tym, żeby jednak wycofać się z tej tarczy antyrakietowej. No i była konferencja w 2008 roku. Donald Tusk mówił wtedy, że Władimir Putin, delikatnie mówiąc, jest niechętny tarczy, a w notatce czytamy, że Putin zagroził, że w przypadku powstania amerykańskich baz w Polsce Rosja przekieruje część swoich rakiet na cele na terytorium Polski. Zarzut autorów filmu brzmi, że Donald Tusk podczas konferencji prasowej w 2008 roku zataił ten fakt, że Putin groził użyciem broni jądrowej.
No, pani redaktor, Putin robił to nie tylko w rozmowach, które miały miejsce między politykami. To jest stary element straszenia różnych państw. Przecież dzisiaj mamy do czynienia z takim samym problemem. Rosja rozmieszcza na Białorusi taktyczną broń jądrową. I to jest bardzo czytelny sygnał także dla Polski, że w przypadku jakiegoś konfliktu ta broń może być użyta. Wiadomo, że to nie Polska będzie i nie NATO będzie ten konflikt wywoływała. Także to jakby tutaj ja nie widzę niczego nowego. To nie jest jakaś informacja.
No, zarzut brzmi, że premier nie poinformował swoich obywateli i właśnie nie ostrzegł, że Władimir Putin używa takich argumentów.
No, pani redaktor, myślę, że rozmowy dyplomatyczne polegają na tym, iż wiele argumentów, które tam pada, nie są później przekazywane. To, co jest istotne, to to, że Rosja była przeciwna i wiadomo dlaczego. Bo akurat dosyć nieźle te racje zostały wyłożone i przez pana Wyrzykowskiego, i przez przygotowujących ten program. Otóż Rosja była przeciwna temu, aby na terenie Polski ta baza w Redzikowie została zbudowana, czyli ta baza antyrakietowa. Polski rząd negocjował z Amerykanami najlepsze porozumienie, które by przy okazji gwarantowało nie tylko bezpieczeństwo amerykańskie, bo przecież ta baza miała służyć przeciwko pociskom balistycznym, które leciały nad Polską w stratosferze, a więc to nie chodziło o pociski, które miały spaść na Polskę, ale polski rząd, wtedy minister Sikorski robił bardzo wiele, aby zagwarantować przy okazji nasze bezpieczeństwo. I uważam, że to nie jest zarzut, to znaczy nie widzę tutaj, że ten zarzut jest pusty, jeżeli on jest, tak? Bo on też nie został jakoś wyraźnie wyeksponowany.
To znaczy wyraźnie nie, ale wyraźnie w tekstach już omawiających ten film na stronach jest on i pojawia się.
Tak.
Drugą rzeczą, której dotyczy ten film, jest oczywiście jeszcze bardziej sensacyjne doniesienie o tym, że Władimir Putin zaproponował Donaldowi Tuskowi rozbiór Ukrainy podczas tego spotkania. Autorzy filmu, a jeden z nich urzędował przez kilka miesięcy nawet w MSZ-cie, poszukując tych notatek, nie znaleźli notatki dotyczącej tego wątku. Zresztą z moich informacji, bo te informacje, że Putin rozmawiał z Tuskiem o Ukrainie, pojawiały się też właściwie od 2009 roku, czyli od spotkania na Molo, gdzie według moich informacji to tam padły słowa, które później zrelacjonował zresztą Andrzej Kremer, ówczesny wiceszef MSZ. Tusk i Putin omawiali głównie kwestie historyczne.
Mhm.
Polski premier miał mówić o potrzebie rozliczenia zbrodni katyńskiej, a szef rosyjskiego rządu rozprawiał o tym, że główną ofiarą Józefa Stalina był jednak naród radziecki. Stwierdził, że stalinizm miał i inne konsekwencje. Wśród nich wymienił m.in. powojenną zmianę granic, z której, jak zauważył, dzisiejsi Litwini i Ukraińcy z pewnością są zadowoleni. Tak według Newsweeka wyglądał ten dokument. Więc to wtedy najprawdopodobniej padły te słowa. Czy nie powinna być ta notatka odtajniona?
Pani redaktor, rozumiem, że mówimy o notatce, czy tak, że autorzy tego programu twierdzą, że są dwie notatki. Pierwsza notatka, która powstała na skutek żądania ministra spraw zagranicznych, który słusznie domagał się, aby taka notatka powstała i ta notatka, która została upubliczniona zresztą po tym, jak została z niej zniesiona klauzula zastrzeżone przez samego ministra Sikorskiego. To jest notatka, która została pokazana, o której możemy rozmawiać. No i jest jakaś druga notatka, która według prowadzących gdzieś jest. Nie znaleźli jej w archiwum MSZ. Podobno ma być w archiwum Agencji Wywiadu. No, dziwne, że kontrolując Agencję Wywiadu, podobnie jak kontroluje MSZ, PiS tej notatki nie znalazł. Ale zostawmy tę kwestię, bo to są przypuszczenia. Jest notatka, nie ma notatki, wszystko jedno. Istotne jest co innego. Istotne jest, znaczy tutaj musimy spojrzeć na problem z szerszej perspektywy. Po pierwsze, fundamentem polskiej polityki zagranicznej było porozumienie. I to jest rzecz absolutnie fantastyczna, z której ja jestem dumny, bo ona nie jest oczywista, szczególnie jak się patrzy na Węgry. Było porozumienie wszystkich sił politycznych w Polsce, wszystkich bez wyjątku, że granice polskie po roku 89 są nienaruszalne. Granice wszystkie, a my tu teraz rozmawiamy o granicach wschodnich, mówimy teraz o Lwowie. I że to porozumienie, które zostało wypracowane, którego koncepcja została wypracowana dzięki paryskiej kulturze, stanowiło podstawę budowy dobrych relacji z Ukrainą, Białorusią i Litwą. I to jest absolutny fundament. I wiadomo było, że Rosjanie będą robili wszystko, aby to porozumienie w Polsce zniszczyć. Dlatego, że sytuacja, w której Polska tak naprawdę nie ma konfliktu z Ukrainą, Białorusią czy Litwą, jest dla Polski niebywale korzystna i trudna z punktu widzenia interesów rosyjskich. Rosja zawsze będzie dążyła do tego, żeby nas podzielić. I biorąc pod uwagę ten interes, właśnie chęci podzielenia nas, Rosja od bardzo dawna sugerowała możliwość jakiejś współpracy z Polską w kierunku no, podporządkowania sobie Rosji, czyli Rosji, Ukrainy, no, w sytuacji, w której Polska otrzyma jakąś dorozumianą kompensację terytorialną. To oczywista bzdura, to oczywisty absurd. Ale w polityce rosyjskiej obecnej i zresztą obecnej absolutnie i dzisiaj, bo przecież co jakiś czas pojawiają się informacje, że takie porozumienie polsko-rosyjskie byłoby możliwe. To byłoby całkowicie zabójcze dla Polski, to byłoby zabójcze dla naszych aspiracji, to by pogrążyło nas w takiej izolacji, w jakiej dzisiaj znajduje się i doprowadziłoby do takiej izolacji, w jakiej znajdują się Węgry.
I ja rozumiem, że ta dyskusja o tym, co Putin powiedział premierowi Tuskowi, jest po prostu częścią tych działań Rosji, aby podzielić Polaków i Ukraińców. Dla mnie jedno jest ważne i teraz ten wątek zakończę, że nikt w Polsce na to się nie dał nabrać i że jeżeli mamy dzisiaj rozpatrywać to, czy polski rząd w takim okresie albo w innym okresie, to naprawdę nie ma znaczenia, czy to jest Tusk, czy to jest Buzek, czy ktokolwiek inny, czy polski rząd dał się, jakikolwiek polski rząd dał się na to nabrać, czy nie. Żaden polski rząd na to się nie dał nabrać i żaden polski rząd tego tematu nie podejmował. A więc tym bardziej nie można tworzyć jakiegoś zarzutu w tym przypadku Sikorskiemu czy Tuskowi, że chcieli, czy też byli zainteresowani taką dyskusją, bo nie byli. I nawet ci, którzy tworzyli ten film, takiej tezy nie stawiają. Więc ja przyznam się, że zupełnie nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi.
No jeszcze kończąc ten wątek tych notatek i tego tak zwanego rozbioru Ukrainy, no to sam Donald Tusk w 2014 w rozmowie z Joe Bidenem, wiceprezydentem, również opowiadał o tym spotkaniu, o tym, co się wydarzyło na Molo w 2009 roku i on nigdy nie podjął tego tematu, tak przynajmniej zaznaczał. Ale czy nie było też w tej...
Znaczy, panie redaktor, ja przepraszam bardzo, nie podjął tego tematu, a jeżeli w jakikolwiek sposób zareagował, to negatywnie. Bo gdyby podjął i gdyby zareagował pozytywnie, to gwarantuję, panie redaktor, żebyśmy o tym wiedzieli.
To znaczy na pewno byśmy o tym usłyszeli, ale czy nie było jednak pewnej naiwności w polskiej polityce, w polityce no, tych wspomnianych Radosława Sikorskiego i Donalda Tuska wobec Rosji? Autorzy tego filmu też przywołują taki dokument, który określał cele wizyty Donalda Tuska w Moskwie w 2008 roku i tam punkt pierwszy, i to ma być główny zarzut, jest taki, żeby, no tak skracając ten zapis, żeby dobrze wypaść, tak, żeby dobrze wypadła ta wizyta.
Żeby dobrze wypadła w kontekście relacji z Rosją i z Unią Europejską. I tak naprawdę ta druga część jest najważniejsza, dlatego że to jest moment, w którym Tusk i Sikorski starają się odbudować polską pozycję w Unii Europejskiej, polską pozycję, która została podkopana tezą, że Polska jest jakimś rusofobicznym krajem, który ponadstandardowo, zupełnie niezrozumiałych powodów sypie piasek w szprychy współpracy rosyjsko-europejskiej. Ja przypomnę, jaki to był moment. Otóż to było na przełomie 2007-2008 roku, jeszcze przed agresją rosyjską na Gruzję. I to był moment, w którym polska polityka starała się odbudować pozycję w Unii Europejskiej w taki sposób, aby móc wpływać i racjonalizować politykę europejską wobec Rosji. I ja rozumiem te starania i rozumiem ten cel dokładnie tak. Musimy zdjąć z siebie oskarżenia o jakąś emocjonalną i nieracjonalną rusofobię po to, żeby w konkretnych, poważnych sprawach móc przekonywać Niemców, Francuzów, Brytyjczyków wtedy do realnych intencji rosyjskich.
Panie pośle, jeszcze co do tego filmu, to akurat tego wątku w tym filmie nie było, ale spodziewam się, że pojawi się w kolejnych odcinkach, czyli Nord Stream. Główny zarzut, że nie blokowaliśmy tego projektu, co ma być również dowodem na pewną prorosyjskość. Według mnie było to raczej ukłon wobec Berlina wtedy i wobec Angeli Merkel niż Kremla. No ale ten zarzut funkcjonuje.
Ja przypomnę, że decyzja o Nord Streamie zapadła w 2005 roku przed wyborami w Niemczech. Podjął ją kanclerz Schröder i później przez 2 lata, a pamiętam, brałem w tym udział, polski rząd starał się, ale także polscy politycy, ja do nich należałem, staraliśmy się przekonać Niemców, jak zły jest to pomysł. Pamiętam również wypowiedź Radka Sikorskiego, bardzo kontrowersyjną wówczas, ale rzucającą także światło na różnego rodzaju oskarżenia, które wobec niego są dzisiaj prezentowane, że Nord Stream to jest taki pakt Ribbentrop-Mołotow II. Otóż wydaje mi się, że jeżeli był moment, jeżeli była możliwość zablokowania tego Nord Stream 1, no to wtedy. I widać było wyraźnie, że argumenty polskie nie przekonują głównie Niemców, no bo oni tutaj byli głównym partnerem. Natomiast jeżeli chodzi o politykę, która była prowadzona później, chociażby w roku 2008 na wiosnę, bodajże w marcu, w kontekście tej wizyty w Moskwie, to chcę przypomnieć o szczycie bukaresztańskim i o tym, jak minister Sikorski ręka w rękę z prezydentem Lechem Kaczyńskim walczyli o mapę drogową dojścia Ukrainy i Gruzji do członkostwa w NATO. Można zastanawiać się, czy poszczególne kroki Poszczególne konkretne działania były najlepsze z punktu widzenia stawianych sobie wówczas celów, o których za chwilę. Ale jednego nie można powiedzieć, że to był rząd prorosyjski i realizował rosyjską agendę w Europie. Sikorski i Tusk realizowali racjonalną politykę szukania czasu w relacjach z Rosją w taki sposób, aby realizować polskie interesy w relacjach z Rosją, ale zarazem budować wobec Rosji polską politykę na Zachodzie. Z drugiej strony robili wszystko, aby wzmocnić jedność bardzo podzielonego wówczas, także trochę i dzisiaj, chociaż trochę mniej, Zachodu. I trzecia rzecz, robili wszystko, aby przybliżyć do Zachodu Ukrainę. To były trzy filary polityki tamtego rządu i polityki Sikorskiego. I żadne twierdzenia, iż ten rząd, czy minister Sikorski, czy później Schetyna prowadzili politykę prorosyjską, nie znajdują oparcia w faktach. Są po prostu elementem brutalnej, ordynarnej walki politycznej.
No, pamiętamy zresztą Partnerstwo Wschodnie, pamiętamy, że nawet jeżeli jakieś próby ocieplenia.
Dokładnie, to był wielki projekt przybliżania Ukrainy i innych krajów wschodnich do Unii Europejskiej.
Tak, i pamiętamy wtedy też, że spotkaliśmy się z niezrozumieniem w Unii Europejskiej, która walczyła o takie partnerstwo bardziej związane z, to znaczy nie partnerstwo, tylko bardziej projekt ten antymigracyjny i oni byli zainteresowani zupełnie innymi rzeczami. Ja pamiętam te szczyty Unii Europejskiej, gdzie nikt nas nie rozumiał.
Tak jest.
No dobrze, jeszcze
Czy partnerstwo Morza Czarnego chociażby, które było alternatywą dla Partnerstwa Wschodniego.
pamiętamy, ile w tych stosunkach zmienił rok 2010 i oczywiście to tragiczna katastrofa smoleńska, bo już wtedy o żadnym, nawet jeżeli autorzy tego filmu tak to nazywają, resecie, już chyba mowy być nie było. Czy nie mogło być.
To prawda, to był taki moment, w którym te relacje nieodwracalnie się zmieniły.
I panie pośle, bo tutaj będzie, to też pewnie zostanie pokazane, będą zdjęcia Donalda Tuska w objęciach Władimira Putina jako dowód na to, że właśnie, że ten reset trwał nadal.
To prawda, na pewno będzie taki obrazek, on jest wykorzystywany od zawsze, z całkowicie złą wolą. Wiadomo wszystko, co robiła polska delegacja, co robił Tusk w tym czasie, to zostało prześwietlone bardzo dokładnie. Wiadomo, że chodziło o to, aby uzyskać maksymalnie dużo informacji i wbrew temu, co twierdził Antoni Macierewicz, ten mechanizm, który zaproponował polski rząd dochodzenia do prawdy i do wiedzy o katastrofie spowodował, że w polskich rękach znalazły się chociażby materiały z wieży kontroli lotów. Normalnie one by nigdy nie zostały przekazane.
No to trochę Edmund Klich po prostu wykonał akurat tam partyzancką dosyć akcję, przywożąc te materiały.
Tak. Ale to było umożliwione dzięki tej atmosferze, która wówczas miała miejsce. Bez tej atmosfery to byłoby niemożliwe.
Panie pośle, bardzo dziękuję za rozmowę. Paweł Zalewski, poseł Polski 2050 był moim Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A teraz przenosimy się trochę wirtualnie na wyspę Kos i kwestia 27-letniej Anastazji i brutalnego morderstwa. Wszystko na to wskazuje materiał Jana Kwietniewskiego.
Bliscy 27-letniej Anastazji do końca liczyli na szczęśliwy finał jej poszukiwań na greckiej wyspie Kos. Wszystko jednak wskazuje na to, że to właśnie jej ciało znaleziono w niedzielę. Spróbujemy uporządkować chronologicznie historię 27-letniej wrocławianki. Młoda Polka kilka tygodni temu wyjechała na Kos ze swoim chłopakiem. W planach mieli pracę w hotelowej restauracji w niewielkiej miejscowości turystycznej Marmari. 12 czerwca jest pierwszym punktem na naszej osi czasu. Po godzinie 19 kamery monitoringu nagrywają ją w pobliskiej tawernie. To stamtąd miała odjechać z kimś na motocyklu. Kilka godzin później, około 22:30, Anastazja dzwoni do swojego chłopaka. Mówi, że do hotelu odwiezie ją ktoś na motocyklu. Potem zmienia zdanie i wysyła lokalizację, miejsce, w którym ma odebrać ją chłopak. Wtedy urywa się z nią kontakt. Kiedy mężczyzna przyjechał na miejsce, dziewczyny nie było. Nie pojawiła się też już w hotelu. Kolejnego dnia, 13 czerwca, z rodzicami dziewczyny kontaktuje się jej chłopak. Informuje ich o zaginięciu kobiety. O sprawie wie wtedy też już policja. Rozpoczęły się poszukiwania 27-latki. Kolejną datą wartą zanotowania jest 16 czerwca, 3 dni po tym, jak kobieta zaginęła bez śladu. Dziennikarze portalu tuwrocław.pl kontaktowali się z matką dziewczyny. Kobieta stwierdziła, że jej córka została porwana. 18 czerwca dochodzą do nas nowe informacje. Greckie media podają, że w związku ze sprawą zatrzymano 5 osób. Są to obywatele Bangladeszu i Pakistanu. Na ciele jednego z nich śledczy znaleźli niepokojące ślady. To był piąty dzień intensywnych poszukiwań zaginionej Anastazji na greckiej wyspie Kos. Brała w nich udział policja, straż pożarna, a także bliscy Polki i wolontariusze. Wszystko wskazuje na to, że finał tej historii jest tragiczny. Greckie media poinformowały, że w niedzielę 18 czerwca, tuż po godzinie 19 w Alykes, bardzo blisko Marmati, znaleziono ciało młodej kobiety. Zwłoki były nagie i znajdowały się w czarnym worku na śmieci.
Porzuconym na mokradłach i przykrytym gałęziami. Makabrycznego odkrycia miała dokonać wolontariuszka biorąca udział w poszukiwaniach zaginionej Polki. Funkcjonariusze skupiają się obecnie na przesłuchaniach 32-letniego mężczyzny z Bangladeszu, który jako ostatni miał widzieć młodą Polkę. W jego zeznaniach pojawiły się jednak sprzeczności. Podejrzany zaczął wycofywać się ze swoich wcześniejszych słów. W poniedziałek rano do sprawy odniósł się Zbigniew Ziobro. W związku z zabójstwem 27-letniej Polki w Grecji poleciłem wszczęcie śledztwa. Sprawą zajmie się prokuratura okręgowa we Wrocławiu. Prokuratorzy niezwłocznie wystąpią do greckich śledczych o przekazanie materiału dowodowego, napisał prokurator generalny na Twitterze.
Nowe informacje na bieżąco w tej sprawie podajemy na stronie fakt.pl, a ja dzisiaj Państwu bardzo dziękuję i zapraszam na jutro też tradycyjnie na godzinę 12.